Ok, czyli tak to można, tak to może wyglądać. Prawa ręka melodia. Zaczynamy pierwszym palcem. Tam jest przedtakt, więc na trzy czwarte, czyli walc. Czyli pierwszy, drugi i trzeci, piąty będzie. C, D, E, G, E, G, E. Teraz musimy tutaj przejść na pierwszy palec. Czyli jeszcze raz od początku powoli pokażę. Teraz pierwszy, czwarty, trzeci, czwarty, trzeci. Ok, jak potrzebujesz, to zatrzymaj film. Tu ręki nie ruszę, zobacz, ja nie ruszam z tych klawiszy dwóch ręki. I jedziemy dalej, takt ósmy, czyli z czwartego na pierwszy. Żeby drugim wylądować tutaj na H. I potrzebujemy zagrać tutaj aż F. Czyli jeszcze raz od początku całość zagram. Teraz pierwszy palec.
Czwarty, pierwszy, drugi, piąty. I później jest kolejny takt, trzynasty. Teraz tutaj czwarty, trzeci na A. I mamy załatwioną pierwszą zwrotkę. Jeszcze raz wszystko wytłumaczę. Jeżeli nie masz tutaj, jeżeli masz mniejszy akordeon i na przykład za, zacząłeś tutaj grać, jeżeli masz na przykład mniejszy akordeon, siedemdziesiąt dwa, osiemdziesiąt, chyba też już nie ma tego klawisza, to możesz albo zagrać sobie po prostu tutaj włączyć barwę taką, żeby grać tutaj wyżej, albo po prostu ominąć ten dźwięk i będzie coś takiego. Albo lepiej po prostu tutaj sobie zagrać wyżej. Ok, jeszcze raz powtórzę całą tą pierwszą zwrotkę. <clears throat> Jeszcze raz. I teraz wejdziemy na tą drugą część. Dwa, trzy, raz. I tutaj wejdziemy już na refren. Czyli jeszcze raz, za drugim razem jak wchodzimy z taktu, to jest chyba dwunasty. I na osiemnasty. Trzeci, trzeci, pierwszy, piąty. I później jest pierwszy, drugi. I refren. Piąty, trzeci. Czyli tu jest raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy. I zagramy tak jak właśnie pokazałem. Czyli piąty palec na C. Witaj w lekcji z basami. Jak wiesz, to jest walczyk, czyli będziemy grali raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy. Czyli wersja prosta to jest po prostu C. A może najpierw omówię akordy, czyli jest tak, C-dur. Będziemy potrzebowali C-dur, jak jest C, G-dur siedem będziemy potrzebowali. Będziemy potrzebowali za chwilę d-moll, czyli jak jest C, G, tu jest, tak jest D-dur, ale będziemy potrzebowali d-moll. Czyli tak. I jeszcze tylko będziemy potrzebowali F, a F jak jest, tu jest C, to F jest niżej. Ok, i jedziemy od początku, jest C-dur.
Teraz d-moll, G dur siedem, C, F, C i G. Czyli G jest na końcówkę taktu. I znowu C, D-moll, G dur siedem. I teraz wejdziemy na takt osiemnasty, czyli jest C, G siedem i C. I teraz na refren wchodzimy, czyli na takt dwudziesty trzeci. C,